Cześć wszystkim na kanale Grat Plus.
Siemanko.
Dzisiaj jest sobota, wyruszyliśmy na magnes. Jesteśmy na Piekiełku. Będziemy rzucać tutaj magnesami z 2 godziny dzisiaj. Pogoda sprzyja. No i mamy nowy magnes, który będziemy testować.
Tak, będziemy... Dokładnie tak. Jest to 500 kg. Jest podobno też ułożona lina od firmy Sensei Pro. Link do sklepu macie w opisie, kod rabatowy również, jakby ktoś chciał kupić. I zaraz wam pokażemy, jak to wygląda i jak się sprawuje.
Szykujemy magnesy i rzucamy.
Lecimy.
Oglądajcie. Lecimy z otwieraniem paczki. Cóż my tu mamy? Jest boksik z magnesem, lina. Dość długa jak zwykle, także będziemy musieli skrócić, żeby się nie plątała.
Tak, można spokojnie sobie to linę nawet na pół obciąć, bo jest naprawdę długa.
Rękawice.
No i najważniejsza rzecz, sam magnes.
Dokładnie.
Jak to wygląda.
Sezamie, otwórz się.
No i teraz będziemy rzucać już dwoma dziadami większymi.
Uchwyt boczny.
Do tej pory właśnie, o i proszę bardzo. Dwustronny.
Magnes neodymowy dwustronny do 500 kg, firma Sensei Pro. Sami spójrzcie, tak się prezentuje. Link w opisie macie do sklepu, kod rabatowy również tam się znajduje. Kod rabatowy oczywiście GRATPLUS. Jeśli ktoś by był zainteresowany, zapraszamy.
To są akurat wystające korzenie. Fajnie sobie można przywiązać ją. No i pierwszy rzut nowym magnesidłem. Zobaczymy. Przy pierwszym rzucie nic nie było. Ale rzuciłem drugi i jest normalnie coś takiego ciężkiego, że aż ciężko ciągnąć. Co to będzie? O! Też próbuję tak delikatnie, żeby się nie oderwało. Ale trzyma mocno, naprawdę. O kurde, zaraz zobaczymy, co to będzie. Uuu. Taki opór. Co to jest? Wow. Kawał żeliwa. Proszę bardzo. Ciężki. Stare żeliwo jakieś. O. No to może być z 8 kilo? No zobaczymy na wadze potem.
Pierwszy rzut dzisiaj. Nagrywamy całość.
Na tych stanowiskach jeszcze nas nie było, a ponieważ zawsze były zajęte przez wędkarzy. O, zobaczymy, czy coś już jest. Jakbym coś czuł, ale mogą to być jakieś konary. Ale chyba tym razem to jednak traf, jest rura. Proszę bardzo, pierwszy rzut. I zrobimy coś takiego, że uwaga, tu mamy coś takiego. Trafia na wagę. 30 deko i rurka. I pierwsze 2 kilo w 10 sekund.
Chyba idzie kolejny kotlet. Widzicie, jak bąble wlatują? <laughs> To dobry znak. O, co tu będzie? No proszę. Też ciężki. Kolejne żeliwo mamy. No już dwa grube kotlety na początek.
Tak jeszcze na wstępie dzisiejszych połowów chciałbym dodać, że albo uprzedzić, że już komentarze, które będą na przykład, że co wy robicie tak długo na tym miejscu, no to dlatego wrzucamy tyle odcinków z tego miejsca, bo jest bardzo ciekawe, interesujące i jest wiele stanowisk, w których możemy sobie właśnie zająć taką pozycję jak teraz, że jest swobodnie, nie ma krzaków. A poza tym warto wracać dwa razy w to samo miejsce. Nawet u nas jest na pierwszym odcinku tutaj z tego miejsca, jak Konrad wyłowił tą małą pochwę od bagnetu, od noża HJ, a mi się udało wyłowić tą większą. No i tym razem, znaczy wróciliśmy drugi raz tam i udało mi się wyłożyć tą większą sztukę. No i wiecie, dlatego warto wracać w te same miejsca, bo nie zawsze rzucimy tak samo magnesem, nie zawsze on przeleci koło tej rzeczy, która może się przyczepić za drugim razem, także polecamy, pamiętajcie o tym. A tutaj coś takiego. Strzelam jakieś niecałe, no, 400 gram.
Co tym razem? Puszka tylko. A tym razem mamy haczyk.
Sprawdźmy, co tym razem wyłowił magnes.
Taką rzecz. O, jest walka z kotletem. Panowie wędkarze, hobbyści, wiecie jak to jest, jak się coś ściągnie, jakąś dużą sztukę. No w tym wypadku trzeba sobie poradzić z dnem zbiornika. Ale w tym tutaj czuję, że coś jest. Zobaczymy, co to będzie. Bąbelki już są. O, jest, proszę bardzo, o tej dużej sztuce, o której mówiłem. O, hop. Pierwsze miejsce u mnie. Rura 5 kg. Mniejsza. I takie oto rzeczy. Łącznie niecałe 9 kg. 8,5 załóżmy. I wrzucamy na wagę Konrada rzeczy. Ten najcięższy 6,25. Łącznie 8,30. No, znowu łeb w łeb.
Lecimy równo.
<laughs> Oglądajcie dalej.
Zaraz tutaj z tego miejsca zobaczymy. No, po zmianie miejsca pierwszy fant.
Testów ciąg dalszy.
I jakiś pręcior.
I...
O, jest tym nawet, co to jest w ogóle? Jakieś mosiężne?
A nie odgrzałki?
To taki wkręt jest, czy co?
No nie, co?
Ciekawe. Jakiś mosiądz na górze jest, nie? A tutaj ten?
Nie wiem.
Możecie napisać w komentarzu, od czego to mogło być. Jest! <laughs> O, odzyskaliśmy magnes.
Proszę bardzo, a jednak.
<laughs> Dopiero co zgubiliśmy i takim patentem, o.
Za trzecim rzutem, tak jak wtedy za trzecim rzutem na kotwicę.
Dokładnie tak, o, trzeba po prostu jakiejś większej rury sobie przyczepić i się złapał elegancko. <laughs> No, możemy rzucać dalej.
Pierwszy rzut. Pierwszy rzut po zmianie miejsca. Sprawdźmy, co przyciągnął magnes. O, już widać, że coś większego. Wygięty stelażyk taki.
No i taki gwóźdź. Tu musiałem kawałek dalej się przenieść, tam za dużo krzaczorów było niestety. No ale tu już jest wygodniej. Pierwszy rzut i gwoździe dwa.
Tym razem taka rura. O, i jest jeszcze śruba.
Taki drut. No i tym razem taki zestaw. Taka część, kapsel, jakieś badziewia, no i blaszka.
A cóż to za rzecz mogła być? Wygląda tak ciekawie, ale nie wiem, czy ciekawe. Coś takiego przyciągnął magnes, udało się trafić. Dajcie znać w komentarzu, jeśli ktoś wie.
Teraz magnes mi się zaklinował niestety między kamieniami, ale są gumaki na szczęście. Zaraz wchodzimy do wody i może się uda. No i tu jest między tymi kamieniami. Wchodzimy i wyciągamy. O. Tu od razu mi się jakiś metal złapał. To spróbuję go złapać teraz. Niestety kamienie, o, i się blokuje wszystko. Ale co tu jest? O proszę, taki pręt. Elegancko, co coś na końcu ma? Jakby od kaloryfera rura, ale ciekawe. Nie, bo to już szpikulec. To jednak coś innego będzie. No, ciekawe.
Coś fajnie się trzyma. Czasami to może być złudzenie, takie, że to może być, nie wiem, konar czy cokolwiek innego. Ale mam wrażenie, że nie tym razem. Oj, coś tu będzie. A jednak, dlatego tak ładnie szło.
Co tu mamy tym razem? No tak jakby jakaś klapka na coś, osłonka. I tu po słoiku. O, już taki uchwyt jakby.
Proszę bardzo, czyścimy piekiełko. Piekiełko w ciągu dalszym tym razem. Jakby śruba? Nie, nie. Może rura. Coś takiego, łączenie.
O, kolejny fant. Zaklinował się tutaj znowu kamienie. O proszę, jaki długi pręt zbrojeniowy. No elegancko. Kotlety nadal wychodzą tutaj. <laughs> O, tu jeszcze coś jest. Odłożymy. Jakby taka, nie wiem, spinka? Może i spinka. O, a tu mamy fenty wędkarskie jeszcze. <laughs> Jest haczyk. Nie tylko, blacha jeszcze. W dobrym stanie. Tylko problem z odklejeniem. O, mamy taką blachę. Czwórkę. I fajny haczyk.
I jest pierwsza blacha dzisiaj. Chodź tutaj. Muszę to rękawiczką zrobić, bo się mogę pokaleczyć. Haczyk. Ok. I taka oto blaszka.
Tym razem taka obręcz. Tylko. I taki zestawik o. Złomowy.
Kolejne rzeczy wyławiamy. O, i tutaj uchwyt.
Teraz co tu wypadło? O, tylko takie coś. I kawałek blaszki jakiś. O, i tym razem taki hak. Już nam wypadł tutaj z tego miejsca. Taki sam. No i tu jeszcze drobnica.
U mnie na koniec taki łańcuszek. No nasz czas dzisiaj dobiega końca. Trochę ponad 2 godziny rzucania. Dzisiaj o wiele mniej rzeczy wypadło, ale wiecie, trzeba sprawdzić każde miejsce w tym miejscu, <laughs> na tym zbiorniku. Piekiełko się czyści, to znaczy my je czyścimy. Za chwilę pokażemy Wam, ile było kilogramów z drugiego i ile łącznie dzisiaj zebraliśmy. Za chwilę podsumowanie. Waga odpalona, ważymy rzeczy Konrada. No i po zmianie miejsca 4 kg plus 8 to jest 12. I teraz dorzucimy moje. Można powiedzieć, że to już jest podsumowanie naszego dzisiejszego, naszych dzisiejszych rzutów magnesem. A i mamy
Tak, od razu pokazujemy wam, ile tego jest.
7, 15 plus 8 to jest 15 kg plus 12, dzisiaj 27 kg.
I tu jeszcze wypadły o takie blaszki z haczykiem. Stan nawet spoko.
To już na tyle z dzisiejszego odcinka na magnesie neodymowym. Złowiliśmy dzisiaj niecałe 30 kg. Piekiełko się oczyszcza i wrócimy tam jeszcze ponownie, niejednokrotnie.
Dokładnie tak. No, tym razem byliśmy właśnie z drugiej strony tego piekiełka. Nie było tam aż tyle złomu jak z drugiej strony, tam gdzie byliśmy na początku właśnie tych pierwszych odcinków dwóch. No ale jak widać, jakiś tam złom jeszcze wypadł.
Do zobaczenia w następnych odsłonach i zapraszamy oczywiście do komentowania, subskrypcji i do lajkowania. Cześć!
Cześć!